Budowa portu szła bardzo opornie, a w niektórych momentach wręcz zamierała. I taką sytuację zastał w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, w czerwcu, Eugeniusz Kwiatkowski, kiedy obejmował funkcję ministra przemysłu i handlu. Załagodził konflikt, który był z konsorcjum budującym port i podpisał z nimi nową umowę, która gwarantowała finansowanie budowy portu bezpośrednio z budżetu państwa gotówką. Dziadek jako najmłodszy członek rządu miał małe szanse załatwiania i przekonywania, żeby na budowę portu Gdynia przeznaczane były coraz większe finanse. Dlatego usiłował zainteresować budową Gdyni i pokazać już, co zostało w Gdyni zrobione, najważniejszym osobom. Prezydent Mościcki chętnie przyjmował zaproszenia do Gdyni, natomiast y, marszałek Piłsudski ignorował te zaproszenia i nie dał się ściągnąć na wybrzeże. I dlatego dziadek użył pewnego fortelu, mianowicie wpadł na pomysł, żeby kupić małe stateczki żeglugi przybrzeżnej pływające na Hel i nazwać je imionami córek Piłsudskiego, Jadwiga i Wanda. Trzeci statek miał się nazywać Hanka i matką chrzestną miała zostać moja mama. Dziadek podczas nieobecności Piłsudskiego pojechał do Sulejówka i zaprosił dziewczynki do Gdyni, obiecując, że zostaną matkami chrzestnymi. Bardzo się ucieszyły. Następnego dnia marszałek Piłsudski wezwał mojego dziadka do siebie i witał go słowami: Pan mi zrobił rewolucję pałacową. Wracam do domu, a córki radośnie wołają, że będą matkami chrzestnymi, że jadą do Gdyni. Ja im na to, że nigdzie nie pojadą. A one do mnie: to Hanka Kwiatkowska może być matką chrzestną statków, a my nie. No i tu marszałek musiał ustąpić. Pojechał na te uroczystości i jak wspominał dziadek, już nigdy przy ustalaniu budżetu dla Gdyni nie stawiał sprzeciwu.
Port nie może się rozwijać bez wspierania i pomocy władz państwowych, ponieważ są pewne inwestycje, które leżą w gestii władz centralnych i decyzje i finansowanie. Także jeżeli chcemy, żeby port nadal się rozwijał, żeby zdobywał nowe szanse na kontakt ze światem, to bardzo ważne jest, żeby również w Warszawie zrozumiano, jaka jest rola gospodarki morskiej w całej gospodarce narodowej. Znając mojego dziadka i to, że zawsze dążył do y, wspierania wszelkimi siłami rozwoju, rozszerzania kompetencji, rozszerzania możliwości, jestem przekonana, że byłby tym projektem powiększenia portu poprzez budowę portu zewnętrznego zadowolony. Ważne jest, żeby przy tak dużych inwestycjach, które będą decydowały przez dziesięciolecia o naszym dalszym rozwoju i ekspansji na kontakty ze światem, decydowały również władze i włączały się do wspierania nie tylko dobrym słowem, ale i finansowaniem, i żeby te inwestycje mogły przebiegać, że tak powiem, w dobrej współpracy. Zawsze musimy starać się, żeby wszystko, co tworzymy, ulepszać, rozszerzać, stwarzać większe szanse. Dziadek jak mało kto wiedział, że w warunkach chaosu, kłótni nie można stworzyć rzeczy wielkich i sądzę, że ta myśl mojego dziadka powinna brzmieć w uszach następnym pokoleniom, również dzisiejszym. Uważam, że taka postawa chyba spowodowała, że w historii został tak dobrze zapamiętany.